Nowa część turystyki, którą chcemy mocniej rozwijać w Polsce, coraz lepsze warunki. Mówimy tu o świecie kamperów. Ja o tym nie będę mówił. Będzie o tym mówił pan dyrektor Andrzej Godlewski, zastępca dyrektora pierwszego programu. Nie wiem, zobaczyłem spojrzenia pana dyrektora na Pawła, czyli nie dogadali się wcześniej, ale myślę, że pan dyrektor no, w końcu na tej funkcji umie się przemawiać. Panie dyrektorze, jeszcze z telewizji to już w ogóle sobie nie wyobrażam. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie na te targi. My jesteśmy po raz pierwszy. Jesteśmy obecni tutaj nie, nie bez powodu, dlatego że szczególnie w naszym poranku w programie pierwszym Telewizji Polskiej, gdzie jest Kawa czy Herbata, Pawła Pochwałę wszyscy znają. I od wielu, wielu lat jesteśmy takim oknem na Polskę. Będziemy o tym mówić, co jest u Państwa, będziemy mówić o kamperach, tak jak Pan dyrektor wspomniał. Obiecujemy, że te wszystkie rzeczy, które tutaj będą się działy, będziemy mogli jak najbardziej pokazać.
No, bardzo się cieszę, że Lato obchodzi swój taki wspaniały jubileusz, osiemnaste urodziny. Impreza na przestrzeni tych osiemnastu lat się rozwija. W tej chwili jest już bogatsza też o e, nowe e, prezentacje.
Karawaning. Czym jest karawaning dla mnie? To przede wszystkim swoboda, to przede wszystkim wolność, to przede wszystkim brak ograniczeń, a także, przynajmniej dla mnie, to już jest sposób na życie. Spanie we własnym łóżku, na swojej ulubionej poduszce, picie kawy czy herbaty w swoim ukochanym kubku i to na łonie natury, no nie ma nic piękniejszego. Dodatkową rzeczą, która mnie zachęca do kontynuowania takiego trybu życia, to jest to, że jak my wszyscy Polacy mamy sentyment do naszych domów, to tutaj ruszając się czy w bliskie, czy w dalekie podróże, zawsze jesteśmy na tym małym metrażu, ale zawsze jesteśmy u siebie.
Tutaj rozważają nasz zamek i baranów właśnie.
My car is my home, tak mam napisane na samochodzie i to jest mój dom, który nawet czasami bardziej lubię od tego, w którym mieszkam, ponieważ tam jest przytulnie, miło, sympatycznie, ciepło, a przede wszystkim e, jakby tak inaczej. E, więc to inaczej jest bardzo ważne. E, dobrze tam śpię, dobrze mi się tam mieszka. E, to jest taki, taka część mojej radości i przyjemności, że coś czeka na mnie miłego, że zawsze mogę wsiąść i pojechać na urlop, na wakacje, odpocząć. Pani jest konkurencją dla tamtych panów.
E, nie, my robimy trochę różne, różne samochody. Tak, tak.
Ale nie dziewczyno, nie ma tak. Nie, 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 przepraszam bardzo.
Rozkochałem się w kamperze. Nie tylko w samym kamperze, ale w tym systemie. Zarażam tym żonę, dzieci, wnuki. I teraz nareszcie wyruszam w taką wielką podróż dookoła Polski, którą znam z powietrza, znam każdy zakątek, a nareszcie kamper pomoże mi poznać tę prawdziwą Polskę. Nie tylko kolorową, ale i tę pachnącą, tę taką, której na co dzień nie widzimy.
Mój kamper pozwala mi spełnić turystyczne marzenia, zwiedzanie zamków, pałaców, pięknych miejsc turystycznych w Polsce. To nasz dom, to nasz przyjaciel na wakacyjnych wędrówkach.
Jest ciężko to.
Skończył się jakby problem.
Tak, tak. On jest dość wysoki, tutaj za
Czym jest dla mnie kamper? Poczuciem totalnej wolności i niezależności. Nie noszę walizek, nie biegam po lotniskach, jestem u siebie. W momencie wyjazdu na wakacje, wakacje zaczynamy w ten właśnie dzień. Mamy swoją szafę, swoją pościel, swój zapach, swoją kawę i herbatę.
Właśnie w kawie czy herbacie rozpoczynamy Produkcję nowego cyklu reportaży, felietonów, który sobie nazwaliśmy Świat Kampera. Chcemy na Polskę spojrzeć właśnie oczami kamperowców. Okazuje się, proszę Państwa, że jest to zupełnie inne spojrzenie i nasz piękny kraj, Honda, dealer, firma Aries wystawiła swoje przeróżne urządzenia i takie gadżety, także kamperowe, ale nie tylko.
Karawaningiem jeżdżę od dwudziestu lat. Myślę, że ta forma wypoczynku jest najwspanialszą, jaką można sobie wyobrazić. Zwiedzamy wspólnie z żoną Europę i Polskę. I wszędzie, gdzie chcemy, możemy dojechać, gdyż mamy ze sobą wszystko, co potrzebne jest do tego rodzaju turystyki.
Proszę Państwa, od osiemnastu lat wręczamy taką statuetkę na targach Lato temu wystawcy, który jest wybrany głosami Państwa, który według Państwa ma najciekawszą, może najbardziej nowatorską ofertę danych targów w danym roku. W tym roku Państwo również głosowaliście i miło mi zakomunikować, że zwycięzcą hitu lata w tym roku jest program Kawa czy Herbata, program poranny T V P jeden.
Kawa czy herbata? Program poranny.
Gratuluję, zapraszam, Paweł Pochwała z całą ekipą. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy do nas. Gratulujemy bardzo serdecznie.
Proszę Państwa, to jest za świat Campera, za promowanie spędzania czasu, jeżdżenia po Polsce oczywiście, po naszych pięknych regionach, ale także po całym świecie, kamperem.
Kawa czy herbata?
Gratuluję z całego serca.
Oczywiście kamperem teraz po Mazowszu. Mam taką nadzieję, że kawa czy herbata będzie podróżowała po Mazowszu podczas tego weekendu.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję w imieniu własnym, w imieniu całego zespołu. Proszę Państwa, to jest, uśmiechnijcie się, no jak wy wyglądacie, no.
Kawa i herbata.
To jest telewizja, no. Proszę Państwa, pan Jacek, pani Ania, tutaj widzimy Włodka Ziółkowskiego, od którego to się wszystko zaczęło. Brawo, tak, tak. Bardzo słyszę brawa od kolegów kamperowców. Proszę Państwa, to jest tak nieprawdopodobne towarzystwo, że naprawdę jeden sygnał i oni zawsze są, przyjeżdżają uśmiechnięci, radośni.
Nie jest taki drugi kraj. Tu przeżyję chwile cudne, tu przeżyję życia mam.